To zaczęło się jako rutynowa obserwacja. Nic dramatycznego, nic niezwykłego, tylko kolejny stream na żywo NASA śledzący 3I Atlas w jego drodze wokół Słońca. Tysiące widzów, astronomów, amatorów, studentów trzymały transmisję w tle, nie spodziewając się niczego więcej niż znajomego blasku komety oświetlonej słonecznym światłem. Przez tygodnie NASA transmitowała każde aktualizacje bez wahania. Ale 9 listopada coś przerwało ten schemat. Dokładnie o 21:03 UTC sygnał zaczął się zacinać. Klatka zamarła. Zwykłe liczby telemetrii, wektory prędkości, temperatura komy, zakłócenia od wiatru słonecznego migały chaotycznie. Potem obraz przesunął się pod kątem, którego nikt wcześniej nie widział. Kamera automatycznie skorygowała ostrość i nagle skupiła się na czymś, co nie przypominało pyłu kometarnego, nie przypominało odłamka i w ogóle nie przypominało niczego, co powinien wytwarzać naturalny obiekt. Klatka trwała dokładnie 3,7 sekundy. Wystarczająco długo na zrzuty ekranu. Wystarczająco długo, by analitycy zdążyli przechwycić dane optyczne. Wystarczająco długo, by NASA zobaczyła to samo, co wszyscy inni i wpadła w panikę. Potem sygnał zszedł na czarno. Nie na pauzę, nie do bufora. Zakończony ręcznie. Plansza tytułowa została natychmiast zastąpiona komunikatem, którego transmisje NASA nie używały od lat. Utrata sygnału. Proszę czekać. Tylko sygnał nigdy nie wrócił. W ciągu kilku minut oficjalne konto NASA na X po cichu usunęło link do streamu. Lustra teleskopów naziemnych skierowały się na inne obiekty, a publiczny panel Deep Space Network pokazał, że 3I Atlas został przeniesiony z kategorii otwartego dostępu do zamkniętej etykiety monitoringu wewnętrznego, używanej zwykle tylko dla klasyfikowanych statków kosmicznych. To, co widzowie zdążyli uchwycić w ostatniej klatce, było na tyle dziwne, że serwery Discord, fora astronomiczne i subreddity eksplodowały w ciągu godziny. Jedni widzieli dwa idealnie symetryczne niebieskie strumienie. Inni przysięgali, że widzą twardą geometrię, płaskie płaszczyzny, krawędzie, a nie odłamki. Kilku obserwatorów twierdziło, że rozpoznaje tę samą kolumnową strukturę strumienia, którą Brytyjskie Towarzystwo Astronomiczne sfotografowało kilka dni wcześniej. Jedno było pewne. NASA nie chciała, żeby ktokolwiek zobaczył kolejną klatkę, bo w momencie odcięcia transmisji 3I Atlas wcale nie zachowywał się jak kometa. A moment blackoutu, dokładnie kiedy te strumienie weszły w kadr, był zbyt wygodny, by go ignorować. Pytanie nie brzmiało tylko, dlaczego sygnał padł. Brzmiało, co NASA zobaczyła, że postanowiła go wyłączyć. Na długo przed blackoutem transmisji astronomowie już wiedzieli, że 3I Atlas nie jest zwykły. Takie obiekty nie wpadają przypadkiem do naszego Układu Słonecznego. Do tej pory potwierdzono tylko dwóch gości międzygwiezdnych. Jeden w 2017 i dwa Pierwsi Borosow w 2019.
Każdy niósł tajemnicę spoza naszego układu gwiazdowego. Ale 3I Atlas od chwili odkrycia był inny. 1 lipca 2025 roku teleskop przeglądu Atlas w Chile skatalogował słaby, wydłużony obiekt poruszający się na tle gwiazd. Już sama trajektoria była szokiem. Nie tylko przelatywał obok. Zanurkował w głąb wewnętrznego układu słonecznego pod kątem, którego żadna typowa kometa nigdy nie przyjmuje. Badacze natychmiast zauważyli coś dziwnego. Punkt pochodzenia obiektu, obliczony na podstawie wektora prędkości, najprawdopodobniej leżał w zupełnie innym sąsiedztwie gwiazdowym, starszym niż nasze Słońce. Oznaczało to, że cokolwiek to było, niosło chemię ukształtowaną pod inną gwiazdą, być może miliardy lat przed powstaniem ziemskich oceanów. Na początku astronomowie próbowali wpasować go w kategorię hiperaktywna kometa międzygwiezdna, wygodna etykieta, pozwalająca wszystkim wrócić do swoich zajęć. Ale liczby natychmiast rozwiewały złudzenia. Po pierwsze, koma nie zachowywała się jak zwykła chmura pyłu. Pierwsze obserwacje Webba pokazały wewnętrzne struktury, pręgi, fałdy i włókna, które wyglądały mniej jak losowe kryształy lodu, a bardziej jak wyrównane elementy wewnętrzne. Po drugie, niebieskie świecenie było problemem. Naturalne komety świecą na biało, żółto, czasem zielono. Niebieski wymaga ekstremalnych temperatur lub jonizacji daleko poza zwykłą sublimacją. A jednak 3I Atlas świecił intensywnym elektrycznym błękitem przez tygodnie. Po trzecie, proporcje żelaza i niklu w gazie były złe. Nie nieznane złe. Jakby materiał został przetworzony, a nie powstał naturalnie. I wreszcie prędkość. Poruszał się zbyt płynnie, zbyt efektywnie, prawie jakby sam korygował własną trajektorię, zbliżając się do Słońca. Astronomowie próbowali bagatelizować. NASA milczała. Ale im bliżej 3I Atlas był peryhelium, tym więcej anomalii się kumulowało, aż społeczność naukowa zdała sobie sprawę z czegoś niezwykle niewygodnego. To nie był zwykły gość międzygwiezdny. To był międzygwiezdny znak zapytania. Wszystko zmieniło się przy pierwszej poważnej obserwacji 3I Atlas przez kosmiczny teleskop Jamesa Webba. JWST został zaprojektowany, by widzieć wszechświat tak, jak nie może żadne ludzkie oko. Podczerwień, termika, sygnatury molekularne. Pod koniec sierpnia, gdy Webb skierował instrument NIRSpec na obiekt, astronomowie spodziewali się typowej aktywności kometarnej. Wody, lodu, sublimacji, chmur pyłu, może kilku strumieni. To, co zobaczyli, rozwaliło wszystkie istniejące modele. Webb uchwycił kolosalną komę z CO2 o szerokości 348 tysięcy kilometrów, prawie odległość Ziemia-Księżyc. Już samo to zrobiłoby z 3I Atlas najbardziej ekstremalną kometę w historii. Ale głębsze odczyty chemiczne uruchomiły alarmy w obserwatoriach całego świata. Proporcje wewnątrz komy nie pasowały do żadnego znanego lodu międzygwiezdnego.
Żelazo i nikiel występowały w dziwnych stosunkach, jakby wewnętrzny materiał został stopiony, przefiltrowany lub przetworzony jakimś mechanizmem. Kilka molekuł wykrytych przez Webba nie powinno było przetrwać podróży przez zimną przestrzeń międzygwiezdną. Inne w ogóle nie powinny istnieć naturalnie. Potem NIRSpec zarejestrował coś o wiele bardziej niepokojącego. Niezgodności temperaturowe. Komety nagrzewają się, zbliżając do Słońca, to normalne, ale 3I Atlas nie nagrzewał się równomiernie. Miał kieszenie, gorące strefy głęboko w jądrze, jakby coś wewnętrznego generowało ciepło, a nie słońce. Gradienty termiczne układały się w powtarzające się wzory geometryczne całymi dniami. Naturalne komety nie utrzymują stabilnych geometrycznych wzorów ciepła. Obracają się, pękają, wybuchają nieprzewidywalnie. 3I Atlas nie. W tym momencie NASA po cichu zwiększyła rozdzielczość streamu z satelitów monitorujących Słońce. Wyciekłe później wewnętrzne memoranda pokazały, że zespoły misji dostały polecenie oznaczania wewnętrznych anomalii strukturalnych, frazy używanej zwykle przy śledzeniu statków kosmicznych, nie komet. Naukowcy i prywatne czaty zaczęli nazywać 3I Atlas po prostu obiektem. Nazywanie go kometą przestało być komfortowe. Kilku inżynierów NASA zaniepokoiło się na tyle, by zastanawiać się, czy coś wewnątrz nadal jest aktywne, czy 3I Atlas nie tylko reaguje na światło słoneczne, ale odpowiada na nie. Gdy zespół połączył dane termiczne, prawda stała się nie do podważenia. Coś wewnątrz 3I Atlas nagrzewało się samo. Coś działało i to był pierwszy niepodważalny znak, że obiekt nie zachowuje się jak cokolwiek, co stworzyła natura. Na początku października astronomowie monitorujący 3I Atlas zauważyli coś, co powinno być niemożliwe. Obiekt nie tracił prędkości, zbliżając się do Słońca. Zyskiwał. Każde ciało niebieskie w peryhelium asteroidy, komety, pył przyspiesza ściśle według grawitacji słonecznej. 3I Atlas nie trzymał się krzywej. Astrofizycy mieli tylko jedno naturalne wyjaśnienie – odgazowywanie. Komety gromadzą ciśnienie w jądrze, potem wypuszczają gaz w losowych seriach, dając sobie małe pchnięcia. To normalne. Ale 3I Atlas nie odgazowywał losowo. Prędkość rosła płynnie, konsekwentnie i synchronicznie z dziwnymi wewnętrznymi sygnaturami ciepła. Potem przyszły odczyty utraty masy. Na początku sierpnia 3I Atlas tracił 330 kg na sekundę. Pod koniec października prawie 2 miliony kilogramów, wzrost 6000 razy. Ta liczba natychmiast rozwaliła model. By tracić tyle masy naturalną sublimacją, 3I Atlas musiałby mieć powierzchnię 617 mil kwadratowych, kulę o średnicy około 14,3 km. Ale 3 tygodnie po odkryciu teleskop Hubble zmierzył jądro na zaledwie 1 do 2 km.
Matematyka nie tylko się załamała, runęła. Albo obiekt jakimś cudem urósł 16 razy w ciągu miesiąca. Niemożliwe. Albo rozpadł się na wiele fragmentów, zwiększając całkowitą powierzchnię. Albo coś wewnątrz wytwarzało ciąg daleko poza naturalną sublimacją. Tu wkroczył Ervo Loeb. Gdy przeliczył obliczenia wstecz, odkrył coś mrożącego krew w żyłach. By liczby się zgadzały, 3I/ATLAS potrzebował dokładnie 16 fragmentów. Nie 10, nie 20, dokładnie 16. Każdy fragment dodawał powierzchnię i zachowywał się jak działająca część całości. Fizyka nie była tylko łamana, była przepisywana. W połowie października amatorzy zaczęli zadawać to samo pytanie. Dlaczego 3I/ATLAS świeci na niebiesko? Nie lodowato biało jak większość komet. Nie zielono, nie żółto, elektrycznie niebiesko, tak jasno i nienaturalnie, że widać było nawet w tanich teleskopach. NASA próbowała zbyć to jonizowanym dwutlenkiem węgla we wietrze słonecznym. Wyjaśnienie nie przetrwało pierwszej szczegółowej analizy. Temperatura potrzebna do takiego odcienia stopiłaby, odparowałaby i zniszczyłaby każdy materiał kometarny. A jednak obiekt trzymał się w całości. Jeszcze dziwniejsza intensywność niebieskiego nie była równomierna. Obserwatorzy we Włoszech, Japonii i Arizonie zarejestrowali zsynchronizowane pulsacje, prawie rytmiczne cykle jasności co 9,4 minuty. Obiekty naturalne nie pulsują. Wybuchają chaotycznie albo świecą stale. 3I/ATLAS wydawał się sygnalizować, cyklować, reagować na wewnętrzny proces. Potem pojawiły się struktury. Zdjęcia wysokiej rozdzielczości pokazały proste linie wewnątrz komy prawie jak żebra lub wewnętrzny szkielet. Chmury pyłu powinny być wirami i rozproszeniem. U 3I/ATLAS blask układał się wzdłuż linii geometrycznych. Badacz z Uniwersytetu Hawajów zauważył najdziwniejszy szczegół. Niebieskie strefy dokładnie pokrywały się z gorącymi kieszeniami wewnętrznymi, wykrytymi przez Webba tygodnie wcześniej. Blask nie był więc słoneczny. To było ciepło. Ciepło pochodzące z wnętrza. Nawet komety z ekstremalnym odgazowywaniem nagrzewają się od zewnątrz do środka. 3I/ATLAS odwracał ten wzór całkowicie. NASA zwiększyła wtedy monitorowanie streamu. Kamery zbliżyły się, zmieniono filtry, zespół badał odstępy pulsacji. Potem podczas rutynowej transmisji obiekt nagle rozbłysnął znacznie jaśniej niż poprzednie pulsacje, nie flare, nie erupcja, raczej fala. Widzowie zobaczyli cienkie, skoncentrowane linie wychodzące z jądra. Dwie z nich idealnie symetryczne, jak wiązki lub strumienie. Nie chaotyczne, nie losowe, wyrównane. I właśnie wtedy wydarzenia zaczęły zmierzać ku blackoutowi.
Bo gdy tylko 3I Atlas rozbłysnął niebiesko i utworzył symetryczne strumienie, pomysł kometa przestał być tylko słaby, stał się niemożliwy. Wydarzenie rozpadu powinno było zakończyć zagadkę. Komety rozpadają się, pękają, rozsypują się. Astronomowie widzieli to dziesiątki razy. Ale 3I Atlas nie rozpadł się jak naturalna kometa. Rozdzielił się. 3 listopada liczne obserwatoria zgłosiły nagły wzrost jasności i dziwne rozszerzenie komy. NASA nazwała to znacznym wydarzeniem fragmentacji. Termin był technicznie poprawny, ale głęboko mylący. Gdy pył opadł, 3I Atlas nie był w kawałkach. Był w 16 fragmentach. Dokładnie 16. Ta liczba idealnie pasowała do obliczeń Loeba, każdy fragment dostarczał powierzchnię, dzięki której wcześniej niemożliwe równania sublimacji nagle działały. Symetria była zbyt doskonała, by ją ignorować. Jeszcze dziwniejsze fragmenty nie rozlatywały się chaotycznie jak zwykłe szczątki. Ustawiały się. Teleskopy wysokiej precyzji w Wielkiej Brytanii, Chile i Australii wszystkie udokumentowały to samo. Wzór radialny, równomierne odstępy, kontrolowana orientacja jak części systemu rozchodzące się na pozycje operacyjne. Potem obserwatorzy zauważyli, że każdy fragment wytwarza własne kierunkowe strumienie wyrównane pod tymi samymi kątami. Stabilne, precyzyjne, wyglądające na zaprojektowane. NASA próbowała opanować narrację, nazywając to rzadką, wysoce aktywną dezintegracją. Ale dezintegracja nie tworzy czystej geometrii. Tworzy chaos. 3I Atlas stworzył porządek. Badacz z ESA wyciekł jedną linijkę z prywatnych notatek. Zachowanie fragmentacji niezgodne z modelowaniem termofizycznym. Ruch sugeruje skoordynowany ciąg. Właśnie wtedy NASA zwiększyła monitorowanie trajektorii. Właśnie wtedy stream pobił rekordy oglądalności dla komety. I właśnie wtedy NASA zauważyła coś niepokojącego. Fragmenty nie zwalniały, przyspieszały. 3I Atlas nie stracił integralności strukturalnej w peryhelium. Coś odblokował. To, co wyglądało jak eksplozja, zachowywało się bardziej jak aktywacja. 16 fragmentów, 16 strumieni, 16 stabilnych trajektorii, jak system wchodzący online. I dokładnie kiedy fragmenty utworzyły idealny wzór, stream NASA zbliżył się i nastał blackout. Zdjęcia, które rozpaliły pożar, nie pochodziły od NASA ani Hubble A. Pochodziły od dwóch brytyjskich astronomów, Michaela Buttnera i Franka Neblinga, używających naziemnej sieci teleskopów specjalizującej się w szybkich obiektach bliskich Ziemi. Ich fotografie z 9 listopada, zrobione zaledwie godziny przed blackoutem NASA, ujawniły struktury, które wstrząsnęły społecznością naukową. Pierwszy szok. Antyogon. Wąska wiązka pyłu i gazu skierowana ku Słońcu zamiast od niego. Antyogony zdarzają się, ale nigdy tak.
Antyogon 3 i Atlas był prawie idealnie prosty, prawie idealnie symetryczny i długi na prawie 950 tysięcy kilometrów. Prosta linia niebieska od obiektu międzygwiezdnego wskazująca wprost na Słońce. Drugie zdjęcie uchwyciło główny strumień kolimowany o długości 2,85 miliona kilometrów. Kolimowany oznacza wąski, skupiony, laserowy coś, czego komety po prostu nie wytwarzają. Trzecie zdjęcie zmusiło NASA do sklasyfikowania streamu 3 i Atlas. 7 wyraźnych strumieni, wszystkie wyrównane pod stałym kątem, promieniujące z centralnego jądra w powtarzalnym wzorze geometrycznym jak dysze na zaprojektowanym obiekcie. Zdjęcia rozeszły się po forach w ciągu godzin. Europejski astrofotograf napisał: symetria sugeruje kontrolowany wydech. Badacz z Arizony w prywatnym Discordzie: to wygląda jak wyrównanie silników, mechaniczne, nie pęknięcie. Fraza zaprojektowane strumienie stała się wiralowa. Gdy kometa się obraca, strumienie rozmazują się w komie, ale strumienie 3 i Atlas pozostawały stabilne i stałe. Fragment obracał się, strumienie kompensowały, lekko się wyginając, by utrzymać kierunek, prawie jak na kardanach. Widzowie streamu zauważyli koordynację. Potem fragment rozbłysnął na pół sekundy nie flarę, nie odbicie słoneczne, puls. Natychmiastowe zrzuty ekranu. Kilka klatek uchwyciło ostry kontur, krawędzie, kąty, granicę zbyt równą jak na szczątki. I dokładnie gdy kontur się wyostrzył, sygnał padł. NASA nie straciła sygnału, go zabiła. W ciągu 30 minut wyszło mgliste oświadczenie. Zakłócenia słoneczne spowodowały nieoczekiwane awarie czujników. Tylko zakłócenia słoneczne nie powodują ręcznego wyłączania, nie aktywują blokad priorytetowych plików, nie usuwają linków ze strony NASA. Reddit i astronomiczne Discordy zrekonstruowały ostatnią klatkę z ponad 400 zrzutów użytkowników. Ulepszony kompozyt pokazał coś mrożącego krew w żyłach. Fragment nie lodowy, lecz gładki i zakrzywiony. Dwa symetryczne niebieskie strumienie z czystą kolimacją i słabym wewnętrznym pulsowaniem z jądra. Zero śladu szczątków, zero nieregularnych cieni, zero chropowatej powierzchni. Im bardziej analitycy poprawiali obraz, tym mniej przypominał fragment komety, a tym bardziej wytworzony komponent. 10 listopada, po tygodniach milczenia, Avi Lobo wreszcie opublikował analizę. Spokojną, techniczną, recenzowaną, ale pod równaniami i krzywymi utraty masy kryło się przesłanie, które uderzyło w świat naukowy jak fala uderzeniowa. Fragmentacja 3 i Atlas może reprezentować mechanizm kontrolowany. Lobo nigdy nie używa sensacyjnego języka. Nie musi. Mówi za niego matematyka.
Artykuł z Harvardu wymienia 7 anomalii, których naturalna fizyka nie wyjaśnia. Przyspieszenie bez siły zewnętrznej, idealna fragmentacja na 16 jednostek bez losowości i odprysków, kierunkowe strumienie precyzyjnie wyrównane, utrzymana kolimacja, wewnętrzne wytwarzanie ciepła bez korelacji z dopływem słonecznym, niebieskie pulsacje wskazujące na jonizowaną energię wysokiej temperatury, a potem zdanie, które wszystko zmieniło. Jeśli naturalna sublimacja nie wyjaśnia obserwowanego przyspieszenia, silniki technologiczne stanowią realną alternatywę. To nie było stwierdzenie. To była otwarta furtka. Lobo zaproponował kilka możliwości. Starożytna sonda międzygwiezdna zrzucająca komponenty, obiekt wielostopniowy aktywujący jednostki wtórne, artefakt samodemontujący się wykorzystujący bliskość Słońca do uruchomienia rozłożenia. Mechanizm starszy niż zapisana historia ludzkości. Podkreślił, że obserwowane zachowanie wymaga ekstremalnie efektywnych prędkości wylotowych daleko poza sublimacją lodu i idealnie zgodnych z małoskalowym napędem. Wniosek był celowo neutralny. Potrzebny dalszy monitoring, wyjaśnienia naturalne stają się coraz mniej spójne. Tymczasem NASA odmawiała odpowiedzi na pytania o blackout. ESA odrzucała wywiady. Brytyjskie Towarzystwo Astronomiczne po prostu ponownie opublikowało zdjęcia bez komentarza. Ale w środowisku naukowym rozmowa już się zmieniła. Nie czy 3I Atlas to kometa, lecz jaką sekwencję wykonuje 3I Atlas. Bo każdy fragment danych wskazywał na jedną niewygodną prawdę. 3I Atlas się nie rozpadał. Wykonywał sekwencję. Sekwencję zaprojektowaną gdzieś poza naszym Słońcem. W miarę jak 3I Atlas oddala się od Słońca rozbity, świecący, przyspieszający astronomowie spodziewali się, że 16 fragmentów będzie zachowywać się jak zwykła chmura szczątków. Chaotycznie, niestabilnie, nieprzewidywalnie. Zamiast tego stało się coś przeciwnego. Coś o wiele dziwniejszego i bardziej niepokojącego. Każdy z 16 fragmentów zachował spójność. Żaden nie rozpadł się dalej. Żaden nie wypadł z szyku. Jeszcze bardziej niepokojące, każdy kontynuował wytwarzanie tych samych kierunkowych niebieskich strumieni, pozostając wyrównanymi z matematyczną precyzją mimo wahań ciśnienia wiatru słonecznego. Obiekty naturalne tego nie robią. Fragmenty 3 i Atlas zachowywały się jak niezależne moduły sterowane wewnętrznym zestawem instrukcji. Do 18 listopada badacze z Włoch, Chile i Australii raportowali ten sam wzór. Fragmenty rozchodziły się w formacji przypominającej bardziej rozwinięcie niż eksplozję. Wyobraźcie sobie płatki kwiatu otwierające się na zewnątrz. Wyobraźcie sobie części systemu oddzielające się nie dlatego, że zawodzą, lecz dlatego, że wchodzą w kolejną fazę operacyjną. Ta myśl przerażała astronomów o wiele bardziej niż sama możliwość technologii pozaziemskiej, bo rozwinięcie oznacza cel.
Formacja przypominała coś, czego żaden rozpad komety nigdy nie wytworzył. Radialną siatkę równomiernie rozstawioną, każdy fragment przyspieszający proporcjonalnie do swojej masy. Obserwatorzy zauważyli cienkie, prawie laserowe nici łączące kilka fragmentów przez pył, jakby wymieniały materiał lub utrzymywały wyrównanie. Potem przyszło nieoczekiwane. Fragment oznaczony L wydał nagły, znacznie jaśniejszy niebieski błysk niż wszystko wcześniej. Przez dokładnie 8 sekund fragment L emitował kolimowany strumień prosto w fragment H. Oba fragmenty zareagowały, korygując pozycję o małe, ale mierzalne wartości. Wyglądało to na koordynację. Astronomowie, którzy widzieli to na żywo, prywatnie nazwali to komunikacją przez ciąg. NASA odmówiła potwierdzenia. ESA całkowicie milczała. Zespół Harvardu odpowiedział tylko jednym zdaniem. Fragmenty wydają się utrzymywać ruch niebalistyczny. Niebalistyczny oznacza, że nie podlegają tylko grawitacji. Oznacza nienaturalny. Oznacza, że coś wewnątrz tych kawałków podejmuje decyzję. Teraz 3I Atlas zmierza ku zewnętrznemu układowi słonecznemu. Każdy fragment kontynuuje swoją cichą drogę, świecąc elektrycznym błękitem, tracąc masę w tempie, którego żaden naturalny proces nie może utrzymać, oddalając się od siebie w symetrycznym i stabilnym szyku. Gdyby to była destrukcja, pole szczątków dawno by się zapadło. Gdyby to była awaria, strumienie dawno by zgasły. Zamiast tego system pozostaje przerażająco funkcjonalny. I to prowadzi nas do pytania, na które ludzkość nie jest gotowa. Czy obserwujemy śmierć komety, czy aktywację międzygwiezdnego mechanizmu starszego niż Ziemia? Bo jeśli 3I Atlas nie rozpadł się przypadkowo, jeśli te 16 fragmentów to etapy, jeśli strumienie są sterowane, jeśli geometria jest celowa, to nie straciliśmy tylko komety. Byliśmy świadkami zakończenia sekwencji. Czegoś, co nie zostało tu zrobione. Czegoś, co zrobiło dokładnie to, do czego zostało zaprojektowane dokładnie w momencie, gdy dotarło do Słońca.